Dobra, kolejny dzień, kolejny meczyk w Dotę. Kim by tu dzisiaj zagrać? Mm, sorry, musiałem się przeciągnąć. Ze mną jest dzisiaj Black Magicka. Huh. Spróbujemy tutaj się nie porywać na jakichś tam naszych ulubionych bohaterów, zagrać tym czym, chociaż mam ochotę na zagranie Liną. No ale tutaj mamy Antymage'a, który trochę będzie mnie wkurzał, chociaż moje ulti ładnie może mu przywalić. Dobra, mamy tak, spalacza many. O cholera, dobrego supporta. Cholerna, dobry carry, bardzo dobry gank.
Ten seconds remaining.
Bohater. Mm.
Five seconds remaining.
Mm, Kimś, kim jeszcze tu nie grałem. Kogo by tu wziąć, kto by się tu sprawdził dobrze. Ach, już mamy takich kurde no. Nie lubię, jak przeciwnicy idą takich słabych, jak tutaj mamy. Chociaż nie mają takiego mega silnego
Prepare for battle.
bohatera. Yy, dobra, więc ja jestem skazany grać tą ciężką stronę. Hmm. Więc może sobie zagramy Tinym? Dawno nie grałem tym bohaterem.
My stones gather. Rolling.
Bardzo dawno nie grałem.
I gather no moss.
Thirty seconds to battle.
Yes. Rolling out.
O, świetnie. Dobra, teraz tak podsumowując drużynę, to tak. Nie mamy żadnych... Czekaj, nie, nie, nie mamy żadnych intów. Silence versus Clinkz and Magina Handy. Eee, nie mamy żadnych intów, to trochę lepiej dla nas, jeżeli chodzi o Antymage'a.
The battle begins.
Mają Bloodseekera, który jest w sumie takim allrounderem. Może się zadaptować do dobrych sytuacji. Jego ulti jest strasznie wkurzające.
The road ahead looks rocky, but that's all right with me.
A ja Tinym dawno, dawno, dawno tam już nie grałem.
A rolling stone.
Więc zobaczymy, jak sobie poradzę. Eee, no jeżeli chodzi o to tak, mamy dwóch carry.
You got it.
No Stalkera... Eee, dobra, może tak się nie wypowiadajmy, no po prostu...
Tiny coming in.
Jeżeli chodzi o A O E teamfighty, oni mają Beastmastera z Roarem, Primal Roarem.
Head for the quarry.
Bardzo dobry, bardzo dobry e, skill. O Jezu, akurat ten musiał tu przyjść.
Rock on.
Dobra, najważniejsze, żeby Trax albo Drow Ranger, jak to woli, miała farmę.
Right away.
Więc ja nie będę jej zabierał tej farmy.
Forward. Rock on.
Ja się starał za to tutaj zabijać creepy przeciwnikom.
Sure.
Going.
Tiny jest prawdopodobnie jednym z niewielu bohaterów, których się ulti nie wybiera zazwyczaj na szóstym poziomie.
Of course.
Ponieważ jego ulti zwiększa jego rozmiary, jego siłę, ale spowalnia jego atak strasznie, więc to jest bardzo niekorzystne dla nas.
Yeehaw.
Dlatego się zabiję. O, nawet nie udało mi się.
Forward. Rolling. I'm under attack.
A czemu nie kupiłem żadnych przedmiotów? Bo chcę szybko zraszować mana bootsy.
Rolling out. Avalanche.
Tos, dobra.
Right away.
Hmm.
A rolling stone.
Jakby ten Magina tutaj podszedł, moglibyśmy go ubić nawet. Ja mam mało H P trochę, bo mnie ten cholerny typek scharasował.
Going. Attack. Of course. Yes.
Myślę, że zaraz go zabijemy.
Rock on. I gather no loss. Sure.
Tutaj pingnąłem do Black Magic, żeby tak jej e, pokazać, że mam ochotę zaatakować tego.
Head for the quarry.
Ciekawe, czy on ma w ogóle jakiś regen.
Tiny coming in. Sure. Mm. Crush 'em. Hard currency.
Kurde, nie udało się. Zwaliłem, bo creepa w ogóle podrzuciłem.
Of blood.
Ale nie zauważyłem, że many nie mam.
First blood is the sweetest. Rock on.
Trzeba zawsze powiedzieć ziomkom, żeby się wszyscy dobrze czuli.
Going.
Kurde, no, brakuje mi dwadzieścia many. Już się cały leczył. O, musiał mieć jakiś regen.
Mm, no hard feelings.
Nie!
I gather no loss.
Regeneration.
Potrzebuję jeszcze sto golda. Hmm. Trochę lipa. Nie mamy nawet kuriera, trochę tutaj zwalił.
Right away.
O, super.
Rolling.
Nasza dolna linia daje czadu. No na tej linii trochę kiepsko mam z Maginą, ponieważ ja mam bardzo małe zasoby many.
Rolling out.
Jest to lipa dla mnie. Poza tym Dazzle jest bardzo dobrym supportem, ma leczenie.
Tiny coming in.
Ma Shallow Grave'a, który nie pozwala mu umrzeć na ileś tam ataków albo chyba na czas. Nie ataków, a pięć sekund.
Yes.
Na najwyższym poziomie.
Get back. A rolling stone.
Ma dobre ulti, które zwiększa armory jego sojuszników, zmniejsza przeciwników. I to też jest bardzo wkurzające.
Head for the quarry.
You got it.
Dobra. Teraz będę miał Energy Boostera.
Forward.
Your middle tower is under attack.
Going. Tiny coming in.
Your middle tower is under attack.
Dobra, idę po mojego Energy Boostera.
Yes.
<clears throat> No, wziąłem kiepską linię, mogłem jednak zacząć od H P Regena.
Sure.
Zwaliłem tutaj, ale nie spodziewałem się. Bo w sumie nie przeanalizowałem, jak będą szli po liniach chłopaki.
Rolling out. Rock on.
Dobra. <clears throat> Na szczęście zauważyłem go.
You got it.
To jest iluzja na pewno.
Forward. Head for the quarry. Right away.
Uhuhu. Szkoda, że nie mamy kuriera, bym sobie zaraz kupił jakieś tangosy.
Of course.
Dobra, to jakieś drobne stile tutaj zrobimy. Ale to się nie udało.
Landslide.
E, nie, na razie pójdziemy w combo.
A rolling stone.
No, iluzja następna.
I gather no moss. Rolling. Forward.
Na razie muszę niestety bardzo pasywnie grać, no nie mam zbyt dużego wyboru.
My favorite quarry. Tiny coming in.
O, świetnie. Dolna linia bardzo dobrze gra. O, bardzo się przyda później.
Tiny smash. You got it.
Ja chcę szybko wyfarmić moje buty.
Yes.
Żebym mógł...
Rock on.
Żebym mógł... Um, spamować czary. Gdzie ten Dazzle poszedł?
I gather no moss. Of course.
Lepiej zawsze zakomunikować, że potem nikt nie miał problemów. Aha, już wiem, gdzie jest Dazzle.
Right away. Rolling out.
Głupi wieśniak. Poluje nam te creepy.
Rolling.
A, nie zdążyłem zablokować, dobra. Parę przejdzie.
Sure.
A rolling stone.
Teraz trzeba uważać tutaj, bo jak oni nas spowolnią. Cholera, będą ciągle teraz...
Going.
Będą ciągle teraz nam zabierać te creepy. Gnoje.
Head for the quarry. Forward.
Dobra, przynajmniej odzyskaliśmy creepy.
Tiny coming in.
A!
I gather no moss. You got it.
<laughs> Dobrze.
Rolling out. Look at me, little rock.
No i w sumie wszystko jest super, bo nasza drow nie ma tutaj zbyt dużych problemów chyba z farmieniem, tak mi się przynajmniej wydaje.
Rock on. Sure.
A, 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 a tamte linie ładnie się wszystkie tutaj fidują.
A rolling stone.
Ja bym sobie kupił te buty szybko. Tutaj mid asystuję.
Head for the quarry.
Dobra.
Going. Yeah.
Dobra, teraz możemy już spamować. <laughs> Spoko.
Yes.
E, ogólnie jak się zrobi combo, że najpierw...
Of course.
O,
Your middle tower is under attack.
że najpierw się podrzuci przeciwnika,
Going.
a dopiero później e, go uderzy avalanche'em, to większy damage jest.
Rock on. Not enough.
Fear quiets magic.
Rolling.
Dobra, ja już za nim nie pobiegnę. Mam za mało H P.
Of course.
Ale Night Starka powinien mieć double killa.
Killing spree. Right away. Kill. Tiny coming in. Head for the quarry.
Tak, super. Dobry nam się team trafił tym razem. Ludzie, którzy ogarniają.
Yes.
Dobra, trzeba się cofnąć. Tutaj health mi nie pozwoli za bardzo poszaleć.
You got it. Sure. Rolling out.
A rolling stone. It's not fun. Stone.
No ja niestety nie miałem szansy tego przeżyć. Mm.
They who live by the wand shall die by my blade.
Ten zginie. Świetnie, mógł nawet pociągnąć, pociągnie double killa. Jak nic. O cholera, zablokowały go creepy. Dobra. Świetnie.
Time to rock the boat.
No tak czułem, że ten... Hach, może bym sobie kupił teleport lepiej. Dobra, poczekam te piętnaście godzin. O chuj, mogę kupić tego kuriera w sumie.
I gather no moss.
Dobra, niech będzie. Trzeba się poświęcić dla drużyny. O, super.
Forward.
Coś czuję, że to będzie jedna z tych krótkich gier. Dobra, kupię sobie tango. No w momencie, gdy już Bloodseeker mi zawalił tym Mm,
The enemy's top
Rapturem, to już nie
Of
tower has fallen.
miałem żadnych szans. W sumie jeszcze bym zawalił sobie Daggera. Może Sticka i bym miał taką podstawę już na Tiny.
Sure. I gather no moss.
Dobra, tutaj dam sygnał do, do zawalenia tutaj mida. I swego czasu bardzo dużo grałem Tinym, bardzo mi się podobał ten bohater.
Rolling.
Ty gnoju, ty.
Get 'em. Forward.
Dobra, to powinien być nasz.
Head for the quarry.
O Boże! Nie miałem żadnego creepa nawet, dobra.
The enemy's middle tower has fallen.
Świetnie.
A rolling stone.
Dobra, na razie sobie darujemy tą pałkę.
Tiny coming in.
Spróbujemy szybko zbierać daggera. No cholera.
Yes.
Kurde, mam mało życia.
Going. Rolling out.
Nie rozumiem, czemu ten tam dalej został.
You got it. Right away.
Dobra.
Rock on.
O, szlak. Żeby on się tam nie wkopał, że dostanie stunów.
Tiny coming in.
tysiąc pięćset albo jeszcze lepiej Rapture'a. Na speedzie tego trochę zerżnie.
A rolling stone.
Mm.
Head for the quarry!
Your top tower is under attack.
Right away. Rolling out.
Dobra, damy mu manę. Będziemy grali dzisiaj bardzo teamworkowo.
Rock on. Of course.
Bo jego slowy są więc bardzo ważne.
Yes. Roll. Mm. Forward.
Hach!
<laughs> Double kill.
This will come back bite
Sure.
<laughs> Lol.
you.
Look out for falling rocks.
Night silence.
I'll get 'em.
Nie chciałem stylować, chciałem go dorzucić, żeby szybciej go mogli
Your middle tower is under attack.
My soul dies
złapać.
You got it.
pure.
The Drow have one less enemy now.
I gather no moss. Going.
No ale przeprosiłem.
Of course.
Jestem grzecznym obywatelem. No chciałem go rzucić go, żeby po prostu ten, no spowolnił go.
Tiny coming in.
<laughs> Black Magicka się śmieje, że ten, że go tam, że ją zwyzywali.
Going.
Żeby nie brała Trax.
Rock on.
A ja zaraz damy temu manę.
Yes. I gather no.
No ja nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł takim teraz robić. No i ten jeszcze czemu się na mnie ładuje?
Rolling. Head for the quarry.
Widział nas.
Rolling out.
Jeszcze tak bezczelnie.
The worms will have you bit off more than I
A rolling stone.
Dobra, już nie chciałem kraść.
Hmm. Rock on.
Roshan has fallen to the Radiant.
Tenacity.
On zginie chyba, co? Trucizny. A, tego miał. A, dobra, i tak zginie.
Runs cold.
No warto było, mamy Roshana plus dwa kile.
Your downfall.
To w sumie dobre kile. Ale nie najlepsze, mógł być Magina plus Sphinx, to było najlepsze dla nas.
Your middle tower is under attack.
No, przez tego pierdzielonego Roshana, bo się na mnie skupił wieśniak głupi.
Between a rock and a dead place.
Dobra, sticka możemy sobie kupić.
You got it.
Sure.
Ponieważ i tak on kosztuje tylko dwieście. Dobra, nie no, musimy daggera zrobić, to jest podstawa na Tiny.
Forward.
Wymaksujemy to, mogłem chociaż jeden poziom w sumie tego wziąć. Obrażenia zadawane Tiny'emu są zmniej-, zmniej-, zmniejszone.
Right away. Going.
Jeszcze możemy ogłuszyć przeciwników.
Who stalks there?
Forward. Rolling.
Haha, Bloodseeker zaliczył glebę. Świetnie.
Head for the quarry.
Bardzo ładna tabela wyników.
Tiny coming in.
No to już sobie tutaj nic nie pozabijam, za wolny jestem dla nich.
Smack up. Rock on.
No już dawno nie grałem Tinym, kurde, zapomniałem w ogóle o takim bohaterze.
You haven't got the stone.
Kurde, ale jestem, mam niski level pewnie do nich i... Jezu.
Mm. Living large. Rock 'em, sock 'em.
No to wieża nasza.
A rolling stone.
The enemy's top tower has fallen.
Sure.
Radiant structures are fortified.
Dobra, ja stąd bym się zbił.
Rock you.
Nie, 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 ja nie mam za dużo życia.
Rolling out.
Ja się tam nie będę pchał. O! Ich sobie pobijemy.
Not yet.
Kurde. Szybko.
Right away.
O cholera, Seeker będzie mnie widział teraz, zapomniałem. Chociaż nie, może z tej odległości nie będzie mnie widział.
I gather no moss.
Przynajmniej nie powinien, ale Clinkz, ale nie, Clinkz jest tam. Dobra, to wszystko zostaje w rodzinie. Uuuu. Neutral creepy. <laughs>
You got it.
Dobra, to teraz musimy zrobić tak. Bootsy. Nie mam kurde zrobionego trzeciego tego, będę musiał klikać manualnie.
Yes.
Ale to nic. Dobra, mamy daggera wreszcie.
Oh, the keystone to victory.
The enemy's bottom tower has fallen.
Of course.
Rock on!
<laughs> Dobra. Lecimy teraz coś pozabijać.
Yes.
Wreszcie mamy środki do tego. <clears throat>
I got the
O, o, o. O nie, nie ma szans, żeby go zabił.
They twins. Fear quiets magic. Oh, what a bird!
Head for the quarry!
The enemy's middle tower has fallen.
O, wszyscy tu zaliczyli ostre gleby.
We've a quarry to settle.
Może nam się uda. Nie, no wieżę powinniśmy zdjąć przynajmniej jedną.
A rolling stone.
Dawać creepy.
Your top tower is under attack.
Going!
Your top tower is under attack.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Tiny coming in!
The enemy's middle tower has fallen.
Rolling out!
<laughs>
Your top tower is under attack.
Forward!
Dobra.
Rolling! Right away.
Tutaj zaanonsujemy temu, żeby sobie wziął.
Double damage!
Pomyślałem, że to kogoś z nas zgangują.
Sure.
O, dużo pieniążków dla mnie na dole. Dobra, co by teraz tutaj Assaulta by się przydało zrobić i teraz powoli w ulti pójść.
A rolling stone.
Your middle tower is under attack.
It's hard to be this good.
Dobra, zużyjemy ten jeden tego sticka. No nie, wiedziałem, to, to za głupi creep.
Dominating. Forward. Rolling.
Radiant's courier has been killed.
O, rzeźnia tam się dzieje.
Rock on.
Tam gdzie najlepsze, to mnie nie ma.
My favorite quarry. Tiny smash.
Aha, mój kurier zginął.
Rolling out.
Dobra. Weźmiemy jeden poziom ulti. Będziemy zredukowani o trzydzieści pięć procent.
Dire's structures are fortified.
O Jezu, jak jestem wolny.
Yes.
The enemy's middle barracks has fallen.
No i to mamy premię do obrażeń, utrata szybkości ataku, szybkość ruchu i premia.
The enemy's middle barracks.
O cholera.
Hmm.
No, ale to zwaliłem.
Ah, no.
Zabiłbym go. Kurde, zagapiłem się na, na skilla, ale zwaliłem to teraz. Bo jakbym go najpierw rzucił... O. Brawo.
Dominating.
<laughs> Haha. To było dobre.
Remains are lined with the likes of you.
Shadow Blade, nieźle. Nieźle, Magicka, nieźle. Głupi jestem, bo jakbym go najpierw podrzucił, a potem go zestunował, to bym go zabił. Ale spanikowałem. Chociaż dziwne, że mnie nie zesilensował w ogóle. <clears throat> Dobra, nic się nie stało. No i jeszcze oczywiście dostajemy premię do obrażeń za tosa.
One stone got two birds in mind.
The enemy's bottom tower has fallen.
You got it.
Dobra. Hop, hop, hop.
Sure. Unstoppable.
Albo może sobie pójdziemy w...
Tiny coming in.
Albo pójdziemy najpierw w tego. W Sceptera.
I gather no moss.
Żeby mieć dużo many. Chociaż nie, dobra, darujemy sobie.
Of course.
Idziemy w takiego supportowego Tiny'ego. Idziemy w Assaulta, spróbujemy. I tak go nie skończy, ta gra się szybciej skończy niż ja go skończę.
Head for the quarry. I gather no moss.
Idziemy połapać jeszcze jakieś asysty. Jak na taką długą przerwę, to nieźle mi poszło.
Going. Wicked sick.
<laughs> Mogę ukraść, bo mogę się teleportować, ale uznałem, że nie będę walał się.
Of course. Rolling out. Rock on. Mm. Rock you. A rolling stone.
The enemy's middle tower has fallen.
Dobra, idziemy sobie kupić jeszcze Hyperstone'a, zanim gra się skończy.
Head for the quarry.
Więc te dwa będą naprawdę za mną biec.
Rolling.
Dobra.
Yes.
<laughs> Dwa klipy poszły tędy.
Monster kill! Forward. Avalanche.
My thanks.
The enemy's middle tower has fallen.
Dobra. Weźmiemy sobie większy poziom ulti dla beki.
Radiant victory!
Dobra. Bardzo szybki meczyk tym razem. Nie narzekam, zawsze jakiś win. Zwłaszcza, że przypomniałem sobie starego bohatera, którym bardzo dawno nie grałem. Dobra, zobaczymy, może coś wpadnie, ale pewnie znając moje szczęście to guzik. To od kogo to jest? Max. Dobra, no to dzięki za uwagę i do następnego grania. Siemanko!